Dzień dobry. Witam Państwa serdecznie na kolejnych zajęciach malarstwa. Tematem dzisiejszych zajęć będzie koło. Koło jako symbol harmonii, doskonałości. Chciałabym, abyście Państwo dzisiaj wykonali pracę podejmującą ten temat. Może to być temat samego okręgu, może to być format koła, może to być też element znajdujący się w Waszej pracy, obrazie bądź rysunku, a może kolażu. Przygotowałam dzisiaj dla Państwa kilka prac podejmujących ten temat przez wieki. Jest to temat tak naprawdę ogromny i myślę, że podejmiemy jeszcze go na innych zajęciach. Zatem zaczynamy. Zaczynamy od rysunku Leonarda da Vinci, gdzie człowiek wpisany jest właśnie w koło. Artysta zajmował się badaniem proporcji ludzkiego ciała i w ten sposób wpisał ciało ludzkie w formę kwadratu i koła. Rozpoczęliśmy zajęcia od jednego z najbardziej znanych rysunków w historii sztuki, a chcę pokazać Państwu jeszcze inne. Inne prace, które podejmują temat koła, bądź są zamknięte w kole. Następną pracą jest praca zamknięta w kole, Tondo, Sandra Bottice- Sandro Botticelliego. Jest to Madonna z siedmioma śpiewającymi aniołami. Proszę spójrzcie Państwo, cała kompozycja zamknięta jest w kole. Sama forma tonda była bardzo charakterystyczna dla sztuki renesansu. Ustawienie postaci nie jest podyktowane formą. Jest po prostu jakby podpatrzeniem, wycinkiem sytuacji. Kompozycja nie układa się po kole. Jest pierwszy plan, drugi plan. Drugą pracą Jest również tondo Michała Anioła. Święta Rodzina. I tutaj już można zobaczyć, że jednak, że tutaj kompozycja zamknięta jest w kole. Te trzy postacie, pięknie biegnąca linia wokół rodziny zamyka się, jakby podkreśla formę koła. I też mamy pierwszy plan, drugi plan. Tu również mamy pracę zamkniętą w, samym, w samej formie koła. Jest to epitafium kanonika i lekarza Bartłomieja Boryschora, znajdujący się niedaleko nas we Fromborku. Zobaczmy następną pracę. To jest stół, okrągły stół króla Artura, który znajduje się w Winchesterze. Nie jest to oryginał, ale pochodzi z tysiąc, z czternastego wieku. Tutaj mamy przykład witrażu z katedry Notre Dame, rozety. Też rozeta, koło i przykłady następnych witraży w kształcie rozety. W tej chwili najczęściej temat koła kojarzy nam się z mandalą. O mandali jeszcze powiemy w następnych slajdach. Tutaj również mamy przepiękną rozetę. Tutaj też mamy przykład, gdzie koło jest formą i też, proszę spójrzcie Państwo, podzielona może być właśnie jak w mandali, na równe części z powtarzającym się motywem.
Tu pokazuję Państwu sąd ostateczny Memlinga, gdzie koło jest, można by powiedzieć, mimochodem. Jest tęczą bądź blaskiem bijącym. Jest też słońcem. Pojawiający się motyw koła. To też, do czego Państwa namawiam właśnie, byście w swoich pracach użyli motywu koła. I to może być właśnie pretekst do całej Waszej pracy. Ale może być też formą. Nie musi być to przedstawiające, może to być abstrakcja. Może to być op-art. Niektóre z tych prac myślę, że pamiętacie Państwo z poprzednich zajęć. Tutaj sama forma idzie jakby po kole, ale wszystko jest właśnie takie op-artowskie, z załamaniem się krawędzi światła, ale jednak forma budowy jest zachowana kolista. Tutaj się dzieje. Wszystko jest niby po kole, a jednak gdy ruszamy, gdy wzrokiem zmieniamy miejsce patrzenia, ten obraz się rusza. Może spróbujecie Państwo również takiej techniki. Tutaj też są wzory, są małe kropki, są kontrastowe kolory, są zbiegające się linie, a jest jednak forma koła zachowana. Tutaj macie Państwo też oszukującą wzrok sztukę. Z kwadratów wydobywa się kula. Może to też Państwa zainspiruje do swoich prac. Tutaj też mamy promieniście rozchodzące się linie, budujące formę koła. I również tutaj mamy koło zbudowane z prostokątów, bardzo kontrastowych. Tutaj przypatrzcie się Państwo, jak linie się zbiegają, jak gubią się i zmieniają się w całkowitą czerń w środku pracy.
Tutaj też mamy przykład. Możecie też Państwo wyjść w plener i również tworzyć w sztuce land art. Tu macie Państwo mandalę Roberta Smithsona. Teraz pokażę Państwu przykłady właśnie sztuki, sztuki ziemi i mandale układane z roślin. Tu z liści, które niekoniecznie muszą być ostrymi. Mogą linie delikatne same w sobie tworzyć koło. Tu artysta poukładał liście też kolorystycznie, ujmując jakby zachód słońca z czerwonych, żółtych liści i też zachowując formę koła. Artystą, którego pracę w tej chwili pokazuję, jest James Brandt. Brandt. Tu można też z kamieni stworzyć mandale. Tutaj z szyszek macie Państwo i z innych roślin mandale. Takie. Możecie też Państwo podzielić kartkę, narysować koło i podzielić na równe części, czy na cztery, czy na osiem, czy na więcej. I po kolei zapełniać trójkąty symetrycznie, zaczynając od środka, a może zaczynając od brzegu. Spokojnie. Tu mamy następny przykład pięknej w kolorze pracy i pokazującej właśnie koło. Możecie Państwo też na plaży ułożyć okrąg z kamieni.
Tu mandala z liści zachowująca kształt koła. Praca. Nie jest to typowa mandala, bo nie jest symetryczna, ale o symetrię bardzo trudno, ponieważ jest to przyroda i każdy liść jest inny. Nie zachowuje też środka, ale zachowuje okrąg. Jest na planie koła. Tu przepięknie kolorystycznie dobrane liście. I też mamy koło. Też i wielkość elementów użytych może wpłynąć na odbiór pracy. Może być coś wypukłe, wklęsłe, zbiegające się, bądź rozchodzące na zewnątrz. I również w plenerze nad morzem można z muszlami ułożyć okrąg. I warto później sfotografować tę pracę. I wracamy do op-artu i koła wykorzystującego przez artystę. I też oszukiwanie oka i powstaje koło w pracy. Mamy tutaj i zabiegi kolorystyczne, i zabiegi linią, formą, i w abstrakcji również są plany. I pierwszy plan, i drugi plan. Tutaj też mamy, może nie koło, a dwie kulki, ale też ciekawie namalowane. Też wykorzystujące i linie, i zabiegi kolorystyczne, pokazujące przestrzeń w tej pracy. I pierwszy plan, i drugi plan. Tu mamy pracę Julio de Le Parca, koło i zabiegi kolorystyczne. Przez kontrast, mocne zestawienia kolorów i delikatne zestawienia kolorów. Praca pochodzi z tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku. I druga praca tego artysty. Delikatniejsza niż ta.
I tutaj też proszę Państwo spójrzcie. Forma koła zbiegająca się z małych prostokątów i też zabiegi kolorystyczne. Tutaj mamy pracę Wojciecha Fangora. Również możecie Państwo po prostu potraktować ten temat jako namalowanie koła, ale odręcznie i jak najbardziej, jak najdoskonalej. I ćwiczyć rękę. Można też, możecie też Państwo zabiegami kolorystycznymi, czy kontrastem właśnie, czy, czy monochromatycznie pokazać barwą koło. Możecie też Państwo namalować zachód słońca, a może księżyc w pełni. Proszę spójrzcie Państwo, jak pięknie tutaj artysta oddał motyw koła, delikatny, jak za mgłą. Tutaj również. I nie są to, proszę spójrzcie Państwo, jednolite przejścia, jednorodne. Tu jest czerń przechodząca w biel, ale gdzieś tutaj już jest, wchodzi inny kolor. Już nie jest tylko tak czerń, biel. Są piękne odbicia kolorystyczne. Następna praca tego artysty. I jak zawsze namawiam Państwa do odwiedzania galerii sztuki, wystaw, bo te obrazy, wszystkie zresztą obrazy, najlepiej oglądać na żywo, w oryginale. Zobaczcie Państwo, jak delikatne są przejścia od bieli do czerni. Wszystko pięknie zamknięte w okręgu. Zwróćcie Państwo uwagę, temat koła, a w jak różny sposób jest pokazany. Jak różnorodnie można pokazać koło.
Tutaj mieliście Państwo abstrakcyjne pokazanie koła. Koło może być również pretekstem, może być też częścią obrazu, jak na przykład w tej pracy. Mamy oko, które lata i jest w formie koła. Wracając jeszcze do naszego tematu, namawiam Państwa do nie tylko abstrakcyjnego rysowania, ale również literackiego. Możecie też Państwo stworzyć swoje mandale, nie tylko z roślin, nie tylko sztuką ziemi, ale również rysując, malując, dzielić kartkę i rysować. I na koniec wracamy do doskonałości człowieka wpisanego w koło Leonarda da Vinci. Temat koła myślę, że będziemy podejmować jeszcze nie raz. Jest to temat niewyczerpany. Też zajmiemy się w przyszłości samym tematem mandali. A proponuję Państwu jeszcze w internecie poszukać y, tematu koła wykorzystywanego przez artystów. Artyści współcześni różnie, również zajmują się tą tematyką. Na przykład pani Lidia Ziemińska, czy Dora Hara, czy pan Piotr Lutyński. I życzę pięknych prac i doznań artystycznych. I do zobaczenia na następnych zajęciach. Pozdrawiam serdecznie.